Za oponą w lewo. Od prawej strony sto osiemdziesiąt. Za oponą do hali. Od lewej strony trzysta sześćdziesiąt. Zmieścisz się.
I teraz?
I tu w prawo wyjeżdżamy z hali. Od lewej strony opona i prawo. Od lewej.
Mhm.
I wjazd od razu do hali. Od razu do hali wjazd. Znowu trzysta sześćdziesiąt. Cierpliwie, żeby przód nie wyniósł. Tak jest. I w lewo, wyjazd z hali. Przed oponą w lewo. Z lewej strony sto osiemdziesiąt. Zmieścisz, zmieścisz, zmieścisz. I w lewo przed oponą. Nie puszczajcie, nie puszczajcie, bo tutaj tam, gdzie kiedyś tłumik leżał, to leży teraz opona znowu na środku.